Cześć, witam mistrzowie w kolejnym filmie. Tym razem będzie taki filmowy miszmasz wszystkiego po trochu. Plany były jak zwykle wielkie, na jakieś wielkie tutaj roboty i tak dalej, progresy, montaże, ale wyszło jak wyszło. Nie będę tutaj ukrywał, że bardziej się skupiłem na robocie, może na filmie. Nie widać tego efektu, ale trochę roboty takiej tam, na wymontowywanie wału czy nawiercanie blachy, żeby zrobić sobie wypychacz wału. Ale na sam początek chciałbym Wam wszystkim podziękować za subskrypcję, za wyświetlenia, za łapki w górę, za komentarze, za wszystko, za kontakt, za jakieś wiadomości, namiary, za wszystko. Dziękuję Wam wszystkim bardzo. Zachęcam wszystkich nowych widzów do subskrybowania kanału, rzucania sobie tutaj dzwoneczka, aby być na bieżąco. No i ogólnie też przyznam szczerze, że no mówię, to tak aura się robi taka już na dworzu, pogoda już raczej nie na jazdę, chociaż no nie najeździłem się tak jak chciałem. Plan zakładał, żeby sobie na czwórce przekroczyć 1000 km, zrobiłem może gdzieś 600 km. Trasy żadnej nie zrobiłem, pośmigałem sobie raczej tak bym powiedział lokalnie tutaj, gdzieś po wiochach. Bardzo mi brakowało takiej jazdy po prostu, że wsiadam, jadę i się niczym nie martwię, ani że pasażer, ani że ktoś tam ze mną jedzie, po prostu wsiąść i się samemu przyjechać. Do tego mi tak najbardziej brakowało. No i tak ogólnie sezon zimowy się zaczyna, więc sezon na grzebanie można uznać za rozpoczęty. Dzisiaj będzie dalej walka z CZ-ami, no ale to zobaczcie sami. No i efekty tej walki ostatniej możecie podziwiać jako tutaj, czyli silnik jakby ten numer 1, którym był w MTX-ie, w Hondzie MTX i mogłem się nim przejechać i tak dalej.
Mm.
Tutaj zostało z niego wydobyć tylko wał korbowy, który będę chciał wysłać do regeneracji. Tym się dzisiaj głównie zajmiemy. No ogólnie wiadomo, korbowód tragedia. Tu łożysko siedzi ciasno, tak samo nie chce wyjść ręką, więc to akurat dobry znak. Kolejny temat to jest to, tam już niektórzy widzieli i na Patronie, i na Instagramie. Kupiłem sobie taki tam dół silnika ostatnio, już jakiś czas temu to było, ale przyszedł niedawno. No i powiem Wam, że załamka. Generalnie kupa złomu, zobaczcie, on komuś widać spadł. Tutaj się rozpieprzył. Powyłamywane, porozkruszane. Tu w ogóle po zdjęciu, bo tu w ogóle za chwilę powiem Wam, o co chodzi z tym. Po zdjęciu wirnika wyszły takie jaja. Szkoda, bo myślałem, że coś z tego wału będzie. Niestety nie będzie. Ogólnie kartery tutaj rozbite, więc złom. Szajs tak samo tu przód pokaleczony, więc lipa. Ogólnie druga strona wcale nie jest lepsza. Brakowało wałka startera i ogólnie widać, że ktoś go wyszabrowywał, bo były tylko dwie śruby. No ale na szczęście, znaczy czyjeś, znaczy no na moje szczęście ktoś nie zabrał z niego dobrej skrzyni biegów.
Wszystko było beznadziejne i skrzynia biegów ogólnie stała, ale przez to, że łożyska były przyrdzewiałe i stały. Wszystkie zęby są na miejscu, wodziki nawet są mniej powycierane niż w tym cudzie i w tym pierwszym, który rozbierałem tam od gokarta jakby. Tak więc spoko. No, taki cud nad Wisłą trochę, także to się udało pozyskać i tak jak mówiłem, jak ściągałem z niego motoplat, więc nie wszystko jest stracone. Była dźwignia zmiany biegów. Akurat to akurat bardzo dobrze, bo nie mam. No i było to. Tak więc przy tych pieniądzach myślę, że skrzynia biegów, motoplat to plus drobnica, bo to jeszcze był wybierak i tak dalej. Były też jeszcze tulejki tutaj z tej strony i tak dalej, tu od tej strony prawej tam na skrzyni biegów, więc akurat uważam, że powiem, że wyglądało to strasznie, no i straty są duże, no bo kartery wału jest do wyrzucenia. To myślę, że i tak się opłacało. Tak jest nowy imidż, jak pupcia niemowlaka, ale uważam, że z brodą się lepiej czuję, bez brody się czuję i bez wąsa źle, ale nieistotne. Plan na dziś zakłada dorobienie wypychacza wału z lewej połówki do 516, właśnie żeby z obu tych karterów wywalić te wały korbowe i przy okazji. No i przy okazji tutaj go widać jeszcze, to jest 250 513, z niego też wyciągniemy wał korbowy. Opcjonalnie może jeszcze będzie trzeci wał do zrobienia, ale to też jeszcze za chwilę. Dobra, jak widzicie, przyrząd dorobiony, wyciągamy wały i jedziemy. Dobra, wały wydobyte, oba. Ten jest z tego silnika, który teraz wyciągałem. To jest ten z tego gokartowego poprzedni. Tu już mamy nowy korbowód CZ-owski. I z czym jest problem, bo Wam tłumaczę, że jest problem z korbowodem, a korbowód jest, wystarczy go wymienić. Macie oznaczenia 4, 3, macie sworzeń. Ten sworzeń tu z tej strony jest akurat na lot rdzy, ale wydaje mi się, że tak przyglądając się dobrze, są tu właśnie trzy kreski. Raz, dwa, trzy. No i numer dolny to jest trójka. Korbowody do CZ tutaj, to jest ten od Goxa i zobaczcie, tutaj jest, tu wychodzi na to, że to jest czwórka, ale zobaczcie korbowód. Korbowód już nie ma cech, jest tylko taki cycek na nim. Z drugiej strony też już jest jakby bez żadnej cechy, nie? Ten korbowód, który jest tutaj, jest zamiennikiem. Tak z tego, co mi się udało dowiedzieć. To jest zamiennik. I różni się właśnie tym, że ich w selekcjach nie robili. I poznać je można po tym, że to jest taki jakby ten nadlew, ten cycek. Dodatkowo ma troszkę inaczej rozwiązane tutaj kwestie smarowania. Zobaczcie, tu są takie dwa rowki. Raz, dwa. Plus wiadomo tutaj na spodzie.
Tutaj są to nacięcia w ten sposób, dwa, ale nie ma jakby tych, o, tu od góry. Także tutaj jakby to smarowanie jest troszeczkę inaczej rozwiązane. No i ogólnie w czym jest problem? Problem jest w tym, że te wały, tak jak Wam pokazałem, były selekcje. No i tak wierząc katalogom części, instrukcjom obsługi tych selekcji było naprawdę sporo. I tu pojawia się po prostu kłopot pasowania i różnice w tych sworzniach były różne, tam kilka setek i tak dalej. No a jak wiadomo, jeżeli chodzi o dolny sworzeń, no to już zaczynają się schody, nie? W tej chwili dostępne są tylko korbowody już te w postaci zamiennika, przynajmniej ja szukając bardzo długo, nie udało mi się namierzyć takiego z... No tutaj jest tylko ten, jak widzicie, tylko tu jest ten z cyckiem. Ale za to sworzeń, ten, zobaczcie, sworzeń nosi oznaczenie 4, nie? Tu już są różne sworznie, tu już są miksy. I ten sworzeń, który tu mamy z oznaczeniem 4, z tego co pamiętam, jest 4 setki w minusie. No i zaczynają się schody, bo sworzeń to sworzeń, ale włożony do tego korbowodu, tu mi się rozsypało łożysko, bo one też są takie dziwne te łożyska trochę moim zdaniem. Po montażu tutaj w ten nowy korbowód, nowy sworzeń w nowy korbowód. Sekundkę, przepraszam, to jest to. Spójrzcie sobie, to jest używany wał, który wyjęty był z silnika, na którym miałem okazję pojeździć. Tak, ja wiem, sprawdza się luz góra dół, sraty taty, ale spójrzcie. No on jest do dupy, nie? To powiem wam, że ten korbowód, który jest tutaj w tym woreczku, ze sworzniem, tym, który do niego był, ma jeszcze większy luz niż to. Niż to tutaj. No i teraz po co taki korbowód wymieniać, nie? Dla porównania macie nowy wał, oryginalny, od 984, nie? O, żeby tak wam to zobrazować, bo wtedy będzie lepiej widać. On długo leżał, jest tam zasyfiony, ale no, ale jest rzeczywiście jest nowym, nie wałem. Tak wygląda luz na nowej korbie. Także troszkę różnica jest. No i pojawił się taki problem, że te sworznie są w minusie. No to sworzeń, sprawdziliśmy sobie sworzeń, który był w zerze, czyli 20 tam 0 i wtedy ten problem jest rozwiązany. Korbowód pasi. Jest wszystko ok, nie ma luzu. No tylko pytanie, znaczy no na pewno będzie problem, nie? Pytanie, w jakiej selekcji i w jakim rozmiarze sworzeń jest tu w tej chwili w wale, nie? Tak samo w tamtym, który tutaj już ma korbowód, jak widzicie, wymieniony, nie? To jest pytanie, czy to w jakim to jest wymiarze. Jeżeli jest w zerze, czy tam gdzieś tam blisko zera, to pewnie się to uda zrobić. No ale jeżeli on jest 5 setek większy, no to ten sworzeń w zerze będzie tutaj palcem wchodził. Jeżeli będzie za ciasny, No to niestety będą nici, nie? Nie wejdzie ten sworzeń i będzie kaszana, trzeba nie dorabiać sworzeń jakiś i tak dalej. No tak więc z tym jest duży problem, nie? No i poza tym z dostaniem samej korby, nie? Taki korbowód, który nie pasuje, to jest koszt 300 zł, nie? No tak więc kupujcie sobie korbowodzik za 300, który pasuje, jest i w ogóle fajnie, ale no okazuje się, że jeszcze trzeba do niego dorobić sworzeń, czy tam dokupić i cudować, nie tak, że zawieziecie na regenerację, zrobi ktoś i odbierzecie i tyle. Nie wiem jakie one tu mają pasowania, nie wiem jakie tu się sworzeń. Niby są oznaczenia, niby jest tabela, ale widzę, że sworzeń, który tutaj jest oznaczeniem z trójką, tak? Tutaj był z czwórką, przepraszam, z czwórką oznaczeniem jest w korbowodzie, który jest zamiennikiem i nie jest tragicznie, nie? No i korbowód, który akurat mam do 250, jest już wyrobem takim współczesnym. Nie jest to wyrób firmy Windco czy coś takiego jakiś tam ze Stanów, tylko jest to po prostu jakiś tam Tajwan, który tam jeszcze szło gdzieś kupić, ale podobno są niezłe. No nie wiem, zobaczymy. I one też nie są selekcyjne, nie? Ja obstawiam na 99%, że w 250 też były selekcje, nie? Ale nikt tych selekcji nie robi, a te korbowody stosują. A jak oni to robią? Czy te wały są na tyle miękkie, że pomimo, że są ciaśniejsze, to się poddadzą, czy te pasowania są faktycznie, czy te sworznie, które ktoś tutaj dokłada do tych korb zamienników, to są jakieś odrzuty nieźle wykonane, no ale to też głupie, nie? Bo kupiłem korbowody w dwóch źródłach i w dwóch są dokładnie takie same, nie? Także, no a Tajwan jest ok, nie? Tajwan ma sworzeń w zerze i jest ok. Wyciągniemy jeszcze tą 250, pokażę Wam, jak tutaj to wygląda i spróbujemy ten wał też z tej 250 tutaj wydobyć. Dobra, wziąłem się za wyciąganie wału z 250, ale widzę, że znaczy mam taki wał zapasowy jeden i miałem go wyciągnąć z tych karterów tutaj, co z Białegostoku przywiozłem. Wyjąłem sobie skrzynię biegów, ale wał sobie odpuszczam z tego względu, że widzicie, jak widzicie, ktoś go już tutaj napawał, szlifował, bo pewnie miał wyrobione czopy. Dwa, pokaleczony jest tutaj w tym miejscu. Gwint jest też tutaj, ktoś jakieś dziadostwo nakręcał, no narobił bałaganu. Sama geneza tego silnika jest taka, że jest po wybuchu, chyba jak każda 250. Jest troszkę nawywijany. Tak więc jeżeli chodzi o ten wał, a potrzebuję jeden, bo mam tylko jedną korbę 250. Odpuszczam sobie robienie przyrządu, bo to też czas kosztuje i tak dalej. Na razie niech sobie to tak leży jak jest. Nie jest mi potrzebny demontaż tego, a do regeneracji po prostu pójdzie ten, który kupiłem osobno z myślą o silniku, o drugiej 250, która tam jest z Płocka, kupiona rok wcześniej, bo tam nie było w ogóle wału, bo wybuchł korbowód i się rozpieprzyło, tam narobiło, że kupiłem drugi wał w Białymstoku, kupując ten silnik. Też szałowy nie jest, bo też to jest troszkę pokaleczony niestety. Ale sam korbowód, facet powiedział, że nie trzeba go regenerować, bo nie ma luzu.
I że na to się patrzy, na nic innego się nie patrzy. No ale moim zdaniem stan czopów i tak dalej też jest dość istotny, bo korbowód to można zmienić, a tym bardziej nawet by trzeba było, bo tutaj jest rdza, więc wymiana korby konieczna. Skrzynia biegów od 250 od 380 jest czterobiegowa. Od serii 513, 514. 16 ma skrzynię biegów sześciobiegową. Nie powiem, zobaczcie, jakie to jest wszystko jebutne. Może nie tak jak w MZ-cie, ale dwa wodziki, taka ta prowizoryczna jest ta skrzynia biegów, ale sam karter jeden goły bez wału waży tyle co komplet od 516 z łożyskami, nie? Także powiem wam, że różnica jest i ogólnie sam silnik. Moment, sorry, tak jest mi tu ciężko jedną ręką operować. Zobaczcie sobie, no, porównując do 16 to jest jak no dezamet do tego, jak on ma, do czwóry albo do MZ. Dobra, mistrzowie, na chwilę obecną będzie tyle. Wszystkim wam dziękuję za poświęcony czas, dziękuję wszystkim moim patronom za wsparcie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, jakie mi rzuciliście, łapki w górę, komentarze, wszystko. Zachęcam oczywiście nowych widzów do subskrybowania kanału, do zapoznania się z poprzednimi filmami i wszystkich zachęcam już do zaglądania na Instagrama, na Facebooka. I to by było tyle. Życzę wam wszystkim miłej niedzieli. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć, pozdro.